Prosty skład, szybkie wykonanie, a efekt jest naprawdę wow. Cześć, dziś przygotujemy pyszną, rozgrzewającą zupę. Zaczynamy od kalafiora, podzieliłam na różyczki, dodałam jeszcze kawałek selera, dodaję rosół, sól i gotuję na małym ogniu, aż warzywa zmiękną. W tym czasie smażę na maśle pokrojoną cebulę i gdy tylko zrumieni się, kapustę. Jeszcze odrobinę wody, zmniejszam ogień i gotuję duszę przez około 40-50 minut. Warzywa w tym czasie już się ugotowały, wyłączyłam i poczekałam na kapustę, którą przekładam do warzyw, blenduję do całkowitego wygładzenia, dodaję przyprawy, jeszcze całość podgrzewam, sprawdzam, ewentualnie doprawiam. Już w tym czasie możemy przygotować wybrane dodatki, chipsy z boczku albo z sera, smażone na maśle pieczarki i natka pietruszki, dużo pieprzu i pyszna, rozgrzewająca zupa gotowa. Można przygotować wcześniej, a następnego dnia wystarczy podgrzać. Zasubskrybuj, jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, koniecznie zostaw łapkę i komentarz. Dziękuję za wszystkie reakcje. Polecam moje e-booki i pakiety e-booków, w których znajdziesz inspiracje, pomysły i sprytne rozwiązania na co dzień i na święta. Pozdrawiam. Do następnego razu. Pa.